Sezamie, otwórz się.
Łódkę, którą widzicie, to jest moja czwarta w życiu pychówka. Powiem wam, nie wyobrażam sobie, by nie mieć na Wiśle pychówy, a tę wyjątkowo, bo nigdy do tej pory łódek nie nazywałem pychowych, nazwałem Bagadyrka. Historia tej łódeczki to na dobrą sprawę zaczęła się w dniu 1 sierpnia w Warszawie. Jurek z kolegami z ziemi sandomierskiej przypłynęli ze względu na rocznicę Powstania Warszawskiego. Podjechałem pod most Łazienkowski, zobaczyłem te łódki na wodzie przez chwilę. Jurek płynął z kumplami. Podszedłem do niego i się pytam: Jurek, bo już wiedziałem, jak ma na imię, Krzysiek jestem, mówię, zrobisz mi moją ostatnią w życiu pychówkę. Jurek się na mnie spojrzał jak na wariata. Mówię, człowieku, mam 57 lat, pychowa ile wytrzymuje?
A 10, a 20 lat.
20, 25 i starczy.
No i jest.
Jest. Dlaczego ją nazwałem Bagadyrka? W naszym języku słowo bohater, jakże ważne dla nas, mieszkańców Polski, wiedzie swój rodowód ze stepy. Jest to słowo z języka kipczackiego, które brzmiało bagadyr, bagadir. Bohaterka, mam nadzieję, że bohatersko będzie po Wiśle chodziła.
Zrobiona jest z sosny. Uważam, że jest jedna z lepszych materiałów. No modrzew, ale modrzew jest drogi, że tak powiem, a sosnowe drewno również się bardzo dobrze konserwuje w wodzie.
Pychówka w dużej części jest zbudowana z drewna sosnowego, ale nie z byle jakiego drewna sosnowego, Tylko z drewna dobrej jakości. Najlepiej, jeżeli klepki, obie klepki z jednej burty, czyli te dechy stanowiące burtę, są zrobione z tejże samej sosny. I oczywiście tu, gdzie mamy sztabę, czyli dziób, to była kiedyś korona tejże sosny, a w stronę korzeni mamy to, co wodniacy nazywają w łodziach pawężą, a ludzie Wisły tu z Urzecza nazywali lustrem.
Lustro jest dębowe, jest dość mocno pochylone do tyłu, bo przedtem robiliśmy tak, że lustro było bardziej pionowo, ale wtedy było brak możliwości regulacji silnika na trymie. Wiadomo, że teraz coraz częściej pływamy na silnikach, więc teraz jest możliwość, większy zakres jest pracy, można ustawić sobie lepiej ten silnik. Ma długości 7 chyba 30 od lustra do sztabki. Szerokość całej łodzi to jest 1,45 m, głębokość około 48 cm, bez kratek na dnie.
Sosnowe dechy nie mogą być dechami impregnowanymi na cito, czyli nie może być to drewno impregnowane próżniowo. Musi być to drewno, które miało czas, żeby wyschnąć, żeby się ułożyć. Krzywule, czyli to, co zwiemy wręgami, są najczęściej robione z drewna dębowego, ewentualnie akacjowego. Pawęż również jest z dębu, no i sztaba, czyli dziobnica, a jak się mówi w okolicach Sandomierza cupel, jest także dębowa.
Jest głównie zbita gwoźdźmi. Na dole są gwoździe ocynkowane, u góry są gwoździe miedziane dane.
Gwoździe miedziane, żeby nie była sztywna, bo gwoździe miedziane pracują, nie korodują, no mają swoje zalety, ale mają też wady. Z całą pewnością nie zespalają, nie trzymają tak drewna jak gwoździe stalowe. Ławeczki, sadze robimy najczęściej również z drewna sosnowego, ewentualnie jesionowego. Wiosło to bardzo ważna rzecz, bo nazwa pychówka wiedzie się stąd, że była to łódka, która była pchana, napędzana jednym wiosłem. To jest właśnie przykład, że wiosło jest niezastąpione, prawda, panie Jurku?
Tak jest, bez wiosła
Wiosło to jest wiosło. Na silniku to każdy chodzić umie. Jak ja kiedyś w Solcu usłyszałem od Wiślaka, ale ręcami na wieśle iść, to jest sztuka.
Dziób jeszcze odepnij. Na sam dziób.
Na sam dziób.
To ona wyjedzie. Ja mam bardzo piękne wiosło. Zrobił je kolega Jurka, Józio, bo Jurek z Józiem mają taką spółkę autorską, robiąc pychówy. Wiosło jest wykonane z drewna modrzewiowego. U Jurka też stoi pychówka jego kolegi, który sobie zażyczył, żeby ją zrobić z drewna modrzewiowego, które jest znacznie trwalsze niż sośnina. No na pewno wytrzyma dłużej, ale mi się wydaje, że taka należycie impregnowana pychówka to te 20 sezonów po Wiśle pochodzi. Pychóweczka lubi i impregnację, ale lubi też wodę.
Lubię pić.
Pychówka bez wody nie istnieje, to nie jest plastik, to nie jest amelinium, to musi być na wodzie, wtedy ta łódka żyje.
Tak jest. Najgorsze, co może być dla pychówki, to wyciągnąć, zostawić na brzegu.
Dzisiaj mam puszczarską sobotę, bo zwodowaliśmy łódkę.
Ta szkutnia to jest to coś, co... Tutaj nie ma silikonu, tutaj nie ma pianek, tutaj nie ma syntetyków. Konopia, sznur, paku, ekotep, dziegieć. To jest ta szkoła.
Starałem się robić jak najbardziej tradycyjnie taką łódkę, tak jak robili te 100 czy 150 lat temu. Ostatnio nawet się dowiedziałem, że robiąc tak łódkę w Ulanowie, czyli ten stolicy polskiego flisactwa, jak tam mówią, że w ten sposób łódki robiono tak zwane retmanki. Były to łódki wykonane bardzo niedbale i jednorazowo, gdzie retman miał tą łódkę po to, żeby sprawdzić, którędy przejść tratwą. I gdy dopływali do Gdańska, ta łódka szła normalnie na porąbanie na drewno. Natomiast łódki takie do pływania, oni to krypy nazywają, nie pychówki, a krypy, nie było zakładu deski na deskę, tylko deska była łączona na sztorc, czyli były gładkie, gładkie brzegi tych łódek.
Po Wiśle kiedyś chodziły krypy, baty, lejtaki, olenderki, większe jednostki. Można powiedzieć, że Wisła to był szlak handlowy. W tejże chwili z racji na ilość wody nie ma żeglugi na Wiśle, a pychówka daje sobie właśnie radę pójść po bardzo płytkiej wodzie. To jest jej wielki walor.
Jest cicha, bo czy będziemy mieli łajbę plastikową czy aluminiową, to ona zawsze będzie takim pudłem rezonansowym od gitary. A na pechóweczce można cichutko przycupnąć, łowić ryby i wpłynąć tam, gdzie ktoś inny nie wpłynie. A wiadomo, ryby są tam, gdzie nie ma wędkarzy.
Ciężar. Ciężar musi też być odpowiedni, ponieważ pychuwa no, waży dużo. Napór wody jest wielki, także kilkanaście kilo minimum do łódki. No, ja kiedyś, jak miałem pychówkę taką jeszcze nadburzańską, 20 kilo używałem minimum. Kręgosłup boli, korzonki, bo jej człowiek zgięty po wędkowaniu, ale no niestety w prądzie jak się człowiek ustawia, to musi być kawałek kotwicy. Jest swoisty zapaszek w pychówie, to jest cały klimat właśnie łódki takiej wiślanej, to jest klasyka łódek wiślanych, pychówka ma duszę, no. Plastik niestety nie. Ja pływam plastikiem z przyczyn praktycznych, ale wolałbym pychówą. A jak pójdę na emeryturę, to wtedy sobie sprawię pychówę, będę ją robił, naprawiał, dbał o nią i to będzie łódka na całe życie. Każda pychówka jest inna. Każda ma swoją długość, ma swoją szerokość, ma swój styl, swoją burtę, swój charakter. Jedna idzie pod wiatr gorzej, druga idzie lepiej, także to tak jak człowiek. Nie do podrobienia.
Pychówka daje wolność, pychówka ma swój smak, swój sznyt. Do wiślanego krajobrazu tylko i wyłącznie przystaje pychówka. Tak jaka jest moja subiektywna ocena. Może jestem tradycjonalistą, może jestem staroświecki, może sentymentalny, ale powiem wam, kocham pychówkę. Niestety tak się czasami zdarza, bo pychuwa stała na płytkim, przeschła, puszcza trochę, rado wylewa wodę. Mam nadzieję, że jutro już będzie wszystko ok, jak ona się napije wiślanego drinkusia i dojdzie do siebie, wyrówna potencjały.
W tejże chwili mam relaks, czyli magazynuję energię, a w kotłowni, czyli przy silniku siedzi Piotruś, również autor wielu ujęć, które tutaj oglądaliście, a ja sobie kontempluję wieczór na Pychówce i Wisłę, która jest bardzo cicha jak Szołochowski Don, ale to akurat nie napawa mnie radością, a wręcz odwrotnie, jest to wielce smutne, że rzeka nie eksploduje rybim życiem. Piotruś, ognia!